Niech będzie pochwalony Chrystus. Jeszcze raz bardzo serdecznie pozdrawiam całą wspólnotę. Kochani katecheci, tutaj wraz z księżmi trwamy na modlitwie. Może teraz jeszcze w tych ławkach, tu w pięknej bydgoskiej katedrze wspominamy czas wakacyjny, jak to było miło i przyjemnie, gorąco. A tu widzę też atmosfera gorąca, jest ciepło, trzeba się chłodzić, więc jeszcze czujemy się w tym klimacie lata, w klimacie wypoczynku i można by było powiedzieć troszeczkę według klasyka filmowego, Panie, komu to przeszkadzało, że się wakacje kończą. Ale jednak kończą się i mamy już prawie je za sobą. Czas tego relaksu i wypoczynku jest bardzo ważny w życiu każdego. Myślimy o uczniach, bo oni najbardziej tego potrzebują, ale także nauczyciele korzystają, a jeszcze bardziej korzystają z czasu wakacyjnego katecheci. To jest czas bardzo potrzebny, by się zatrzymać, by nabrać sił, aby rzeczywiście ze zwiększoną energią przystąpić po wakacjach do pracy w nowym roku szkolnym. Przeżywaniu wakacji towarzyszy wszystkim oczekiwanie, aby następny rok szkolny był jeszcze bardziej udany niż ten poprzedni, jeśli komuś zależy na tym, żeby jak najlepiej służyć, jak najlepiej wychowywać, uczyć, to rzeczywiście ma w sobie takie myśli, by następny rok rzeczywiście był jeszcze bardziej udany niż poprzedni. Nowy rok to też zakładamy nowe szanse, nowe możliwości, nowe doświadczenia, okazję do podjęcia też jakiejś pracy nad sobą. Dzisiaj też tutaj w tej bydgoskiej katedrze chcemy dziękować Panu Jezusowi za tych, którzy są nam dani, aby ich właśnie i wychowywać, uczyć, ale nade wszystko kształtować ich sumienia, ich serca. W wielu miejscach na pewno będzie, to jest ta piękna tradycja w Polsce, modlitwa na rozpoczęcie roku szkolnego w parafiach, tych mniejszych wspólnotach. Nauczyciele, uczniowie, katecheci i też kapłani, bo stało się to pięknym zwyczajem w naszej ojczyźnie, że zarówno uczniowie, jak i nauczyciele z Bogiem pragną wkroczyć w nowy rok szkolny, zgodnie ze starą zresztą dewizą Polaków: bez Boga ani do proga. I w ten sposób potwierdza się przekonanie psalmisty: jeżeli Pan domu nie zbuduje, na próżno się trudzą ci, którzy go wznoszą.
Każda praca człowieka, a zwłaszcza ta, która wiąże się z jego wykształceniem i zdobywaniem mądrości, jest budowaniem takiego ważnego domu, swoistego domu, aby to budowanie było sensowne, pożyteczne i dawało radość, powinno być wzmocnione Bożym błogosławieństwem, o które dzisiaj też tutaj w tej katedrze bydgoskiej wołamy. I początek roku szkolnego i katechetycznego pozwala nam uświadomić sobie, jakie zadania czekają nas w tym czasie. Myślą o nich nauczyciele i wychowawcy, a także duszpasterze i katecheci. Nad tymi zadaniami zastanawiają się też, myślę, rodzice. Wszyscy, choć w różny sposób, czynią to w duchu odpowiedzialności za szkołę i jej rozwój, za prawdziwą mądrość młodego pokolenia, za szczęśliwą przyszłość naszego narodu. Aby tak mogło się stać, zwracamy się do dobrego Boga z częstą i ufną modlitwą, tak jak chociażby dzisiaj. Oby ta modlitwa trwała nie tylko w pierwszych dniach szkoły, ale by cały rok był czasem wytężonej pracy, ale i też właśnie serdecznej, ufnej modlitwy. Dzisiaj dostajemy wzór takiej wytrwałej modlitwy. Objawia się on w postawie patronki też dnia, świętej Moniki. Przy okazji paniom, które mają to imię, życzę obfitości Bożej łaski przez wstawiennictwo właśnie patronki świętej Moniki. A widzę, że już niektóre się odzywają, to widocznie mają takie imię. Życie świętej Moniki było bogate w cierpienia i kłopoty, ale nie była kobietą, która płacze i poddaje się pod ciężarem doświadczeń. Zasłynęła wytrwałą i niezwykłą, owocną modlitwą za męża poganina i syna hedonistę, który używał świata. U kresu życia cieszyła się rozmowami o wspaniałościach nieba z synem Augustynem, wyznając mu wtedy: jedno miałam życzenie, by ujrzeć Ciebie chrześcijaninem, katolikiem. Obdarzył mnie Bóg ponad moje życzenie. Obdarzył mnie Bóg ponad moje życzenie. To jest ta wielkość Boga, która się objawia, że prosimy, a Bóg daje często inaczej niż się tego spodziewamy i więcej niż tego oczekujemy, tak jak tego doświadczyła właśnie święta Monika. I ilekroć myślę, że tak długo o coś proszę osobiście, a to ciągle się nie dzieje, to ze wstydem patrzę na świętą Monikę, wzór wytrwałości.
I z perspektywy nieba można będzie zobaczyć, jak każda modlitwa była ważna w naszym życiu, jak ważny był ten czas wytrwania i takiego ufnego oczekiwania, by się wypełniła wola Boża. Z perspektywy nieba też możemy zobaczyć, jak ważna dzisiaj jest ta Eucharystia dla was, katecheci, na rozpoczęcie roku szkolnego. Gdzieś z perspektywy nieba będziemy widzieli to wszystko. Jak to wszystko było bardzo potrzebne i ważne, jak było ważne trwanie na modlitwie. W perspektywie nowego roku może warto zastanowić się nad zasadniczą kwestią, a mianowicie czym jest i powinna być edukacja i formacja. Święty Augustyn z Hippony, jeden z największych umysłów, wspomniany właśnie, nawrócony, no właśnie miał się nawrócić, tylko być chrześcijaninem, stał się biskupem, doktorem Kościoła. W jednym ze swoich listów napisał: człowiek został stworzony według Bożego obrazu i piękna oraz odnowiony według tej samej formy. Chciał w ten sposób podkreślić święty Augustyn, że stwarzanie człowieka nie jest, że stwarzanie człowieka jest jak wydobywanie pięknej rzeźby z bezkształtnego bloku skalnego. W ten sposób wszechmogący Bóg kształtuje swoje niepowtarzalne dzieło, jakim jest każdy człowiek, nadając mu niepowtarzalne, piękne kształty. I czyni to w tym ciągłym kształtowaniu tego piękna, wydobywaniu tego piękna w człowieku przy współpracy różnych narzędzi, rodziny, szkoły, kościoła, różnych instytucji. W języku polskim proces edukacyjny nazywa się formowaniem, a więc nadawaniem kształtu, kształtowaniem. No i możemy sobie zadać pytanie dzisiaj na rozpoczęcie roku szkolnego, do jakiego ideału mamy kształtować nasze dzieci i młodzież? Jaki cel mamy osiągnąć w procesie właśnie ich kształtowania, formowania? Bo dzisiejszy świat zazwyczaj kładzie nacisk w formacji na rozwijanie predyspozycji i zdolności intelektualnych w perspektywie przede wszystkim pomnażania dóbr materialnych i ewentualnie kulturowych. Natomiast prawie wcale nie podejmuje tematu sfery duchowej człowieka.
A w wychowaniu, jak podkreślił święty Jan Paweł II w przemówieniu do UNESCO, chodzi głównie o to, ażeby człowiek stawał się coraz bardziej człowiekiem. O to, ażeby bardziej był, a nie tylko miał. Ażeby poprzez wszystko to, co ma, co posiada, umiał bardziej i pełniej być człowiekiem. To znaczy, żeby również umiał bardziej być nie tylko z drugim, ale także i dla drugich. Owo bycie człowiekiem i bycie z drugim i dla drugiego jest wpisane w różnorodność posiadanych zdolności i talentów oraz potencjału intelektualnego. Dzisiaj słyszeliśmy o tym w Ewangelii. Bóg stworzył nas różnymi i obdarował różnymi darami i zdolnościami po to, abyśmy właśnie wzajemnie sobie służyli i wzajemnie siebie potrzebowali, też w tej naszej wspólnocie katechetów. Nawet jeśli myślę, że jestem największym beztalenciem, to trzeba powiedzieć, to nieprawda. Bo nawet we mnie Bóg złożył niezliczone zdolności i umiejętności. Czasem brak też może być darem. Wydaje się to paradoksalne, ale Słowo Boże często jest paradoksalne. Czasem brak może okazać się też darem. Bo każdy jest do czegoś przeznaczony i powołany, jest do tego w pełni przygotowany. Może mój brak jest szansą, żeby ktoś mógł wspomóc mnie tym, co potrafi i rozwinąć swoje umiejętności. Mogę ubolewać nad tym, czego mi brakuje, albo przyjąć z radością i wdzięcznością wszystko, co mam i czego nie mam, bo Bóg w swej rozrzutności dał mi najlepszy zestaw talentów i umiejętności. I nie ma sensu patrzeć z zazdrością na innych. Też miałem takie swoje pragnienie życiowe, żeby super grać na gitarze i zazdrościłem tym, którzy potrafią grać na gitarze. I ubolewałem nad tym, że nie potrafię, nie potrafię się nauczyć i nie chciałem się z pokoju wychodzić, bo taki byłem zniechęcony. I można tak pozostać, można się tak skupić na tym, że się czegoś nie ma i ubolewać nad tym i zazdrościć innym i stracić tę okazję, żeby odkryć w sobie to, co się ma też dobrego. Bo akurat tego się nie ma, ale może ma się inne rzeczy i dlatego trzeba Wyjść z tej fazy zazdrości i odkrywać sobie te talenty, które Pan Bóg na pewno dał, bo nie ma co patrzeć z zazdrością na innych, ale właśnie lepiej radośnie rozwijać i pomnażać to, co mam. Bogu wystarczy moje małe nic. Wystarczy, że to przyjmuję i oddaję Jemu z radością. Ileż, siostry i bracia, mądrości Bożej jest w tym, że Pan Bóg wybiera to, co ja uznaję za głupie, tak jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Ta prosta zasada wyśmiewa i udaremnia pomysł, że moja mądrość wystarczy. A może Bóg nie potrzebuje mnie tylko jako eksperta, fachowca? Może Bóg potrzebuje mnie, żeby mnie kochać i żebym pozwolił Mu się kochać. Kto wie, może nawet inni ludzie nie potrzebują mojej wiedzy i doświadczenia tak bardzo, jak mojej uwagi, ciepła, życzliwości. Może nikomu nie są potrzebne moje przemądrzałe rady. Ale na pewno są ludzie, którzy potrzebują mojej akceptacji i miłości. Przydatek katechizowałem. To mi też mówiono, słuchaj, może niewiele nauczysz tych młodych ludzi, ale jedno zrób, pokochaj ich i daj się też im pokochać. I pokaż im Boga, który jest miłością. Może niewiele, ale może to zostanie ostatecznie, bo to jest ten fundament. Oczywiście nie mówię, żeby nie przekazywać wiedzy, żeby trzeba się starać jak najbardziej, robić to jak najlepiej, ale może właśnie na tym fundamencie, który ktoś kiedyś mi tam zaszczepił. Może właśnie nikomu nie jest potrzebna moja doskonałość, ale może moja nieudolność pomoże komuś, żeby czuł się pożyteczny i potrzebny. Może dzięki moim brakom, brzmi to znowu paradoksalnie, ktoś ma szansę wzrastać w miłości. Kochani katecheci, na was spoczywa to wielkie zadanie, wielka odpowiedzialność przekazywania wiedzy młodym pokoleniom i zapewnienie im odpowiedniego wychowywania. To trudne i odpowiedzialne zadanie, mam tego świadomość, widzę, jak ten front wygląda. Tym bardziej podziwiam, że jesteście, trwacie i spalacie się w swoich talentach, że jesteście, nie zeszliście z pola walki, wychodzicie na to pole walki, aby pozwolić, by Bóg zwyciężał, posługując się wami, właśnie tymi talentami, które macie, tymi zdolnościami intelektualnymi, które ciągle też rozwijacie.
I za to bardzo dziękuję i życzę, by ten kolejny rok szkolny był szansą, aby jeszcze bardziej rozwijać się samemu, podejmować tę pracę nad sobą i kształtować swoje serce, ale jeszcze by Bóg rozpalał ogień miłości w waszych sercach i błogosławił, byście z pasją wypełniali tę swoją misję, bo to nie jest zawód, to jest misja, to jest powołanie i niech wam błogosławi, prowadzi, a Matka Najświętsza też czuwa nad wami i będzie przewodniczką, orędowniczką w tym wszystkim, co przeżywacie też święci patronowie wasi, a dzisiaj niech jeszcze ogarnie was swoim wstawiennictwem i pomoże wejść dobrze w nowy rok szkolny. Niezawodna patronka, święta Monika, wytrwały przykład modlitwy.